Mamy dwa rodzaje chrześcijan. Pierwsi, wy, wierzę, że wy nie wyznajecie grzechów. Jesteście szczęśliwi po prostu. Dziękujecie za to, co się wydarzyło na krzyżu. Amen.
Amen.
Nawet jak się wam noga powinie, się przewrócicie, to po prostu dziękujecie za to, że to zostało wybaczone. I ci, którzy chcą coś dodać, bo chcą się poczuć lepiej. Kurczę, nawet psycholog wam powie, że jak coś wyrzucicie na kozetce z siebie, to się poczujecie lepiej. Tak to działa. Tak działa psychologia. Ale to jest chrześcijaństwo oparte na uczuciach. Wiecie, ja nie mówię tylko o tej budce, o tym wychodku. Ja mówię też o takim, kurczę, miejscu, gdzie przychodzą chrześcijanie i przed Bogiem ciągle go przepraszają. A on się patrzy na nich i mówi, kurczę, czy ty nie zrozumiesz? Kiedy ty zrozumiesz, co ja dla ciebie zrobiłem dwa tysiące lat temu? Przyjmij to przez wiarę, proszę cię. Przestań już męczyć gitarę. Uwierz w to, ciesz się, dziękuj. Nie przepraszaj. Zaraz wam pokażę, do czego to przepraszanie nas niestety prowadzi. Okej, czyli mamy dwa rodzaje chrześcijan. Pierwsi, którzy dziękują, i druga, o wiele liczniejsza grupa chrześcijan, którzy przepraszają. I wiecie, oni uważają, że Bóg im odpuścił grzechy, owszem, tak, ale tylko do momentu spowiedzi. I potem się starają, żeby czasem nie kopnąć w kalendarz między spowiedziami, bo wtedy idą do piekła.
No tak, no tak.
I się starają. A jak coś zrobią, to lecą. Niektórzy lecą non stop. Lecą i wyznają.
Dobrze, że mają oczyściec.
Albo jak mają, jak mają lepszą relację, nie muszą chodzić do budki, to yy, przepraszają Boga natychmiast. I tak non stop. Nie to naprawdę zrobił dla nas Jezus. O. I wiecie, i ci uważają tych, że to jest proste chrześcijaństwo. To jest łatwizna. To jest...
Za łatwo.
Co to jest za chrześcijaństwo? Ja tu to przynajmniej coś, kurczę, dołożę. Cegiełkę do tego wszystkiego. A ty tylko się cieszysz.
Super ekstra.
To jest za łatwe. To... Wiecie, tu nie chodzi o to, czy to jest łatwe chrześcijaństwo, czy to jest trudne chrześcijaństwo. Chodzi o to, że my mamy wierzyć w to, co zrobił Jezus dla nas.
Amen.
Albo pielgrzymujemy w wierze, albo w oglądaniu. I dlatego mamy dwa rodzaje chrześcijan, bo są głoszone dwie różne Ewangelie.
Wiecie, Jezus yy, opowiedział pewną przypowieść, byśmy zrozumieli, że komu wiele odpuszczono, ten bardziej miłuje. Amen? Zobaczcie, pewien wierzyciel miał dwóch dłużników. Jeden był winien pięćset denarów, drugi pięćdziesiąt. Gdy nie mieli z czego oddać, darował obydwu. Który więc nim będzie, który więc z nich będzie go bardziej miłował? Hmm? Który? No właśnie. O co chodzi w tej przypowieści? Pewien wierzyciel miał dwóch grzeszników. Jezus darował, darował obydwu. Jeden przyjął przebaczenie za wszystkie grzechy. Amen? A drugi pokornie tylko za te do dnia zbawienia. Który więc z nich będzie go bardziej miłował? Rozumiecie to? Miłość przykrywa ile? Wiele grzechów. Jezus przyszedł, żeby nas... Jezus tak bardzo nam zaufał, że już nas oczyścił z wszystkich grzechów i my tylko mamy przez to dorastać przez wiarę, a nie przez przepraszanie. Amen? To jest pielgrzymowanie w wierze. Pielgrzymowanie w oglądaniu polega na tym, że się patrzymy na siebie, co zrobiliśmy źle, idziemy szybko do tatusia, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Wiecie, kiedyś widziałem, miałem taką, taki obraz, jak idzie synek z tatą na stadion. Tam są, tam jest spartakiada, tam są zawody. Wszystkie te dzieciaki biegną dookoła, a tatowie siedzą na, wiecie, na trybunach i im dopingują. I idzie taki tata ze swoim synkiem, stawia go tam i on zaczyna biegnąć. W pewnym momencie myk! Przewraca się. I, i wstaje i patrzy na te swoje kolanka i zaczyna płakać. O, zaczyna płakać, zaczyna szukać tego taty na tej trybunie gdzieś. No, tato, ja cię tak bardzo przepraszam, że ja się przewróciłem. Ja ci proszę cię, wybacz mi. A tata po prostu mówi, biegnij! Biegnij! Zrzuć wszelki ciężar i grzech. Biegnij, chłopie! A nie przepraszaj. Mam już po tyle tego twojego przepraszania. Amen? Komu wiele odpuszczono, ten bardziej miłuje. Amen? No właśnie. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuszcza nam tyle? Tyle! Odpuszcza nam grzechy i oczyszcza nas od wszelkiej nieprawości. Amen. Przyjmijcie to w końcu przez wiarę, połknijcie to i więcej nie przepraszajcie, tylko dziękujcie. Dziękujcie za wszystko.
Amen.
Zawsze się radujcie. Bez przystanku się módlcie. Za wszystko dziękujcie. Macie dziękować za to. Nie, nie za wszystko przepraszajcie. Nie jest napisane za wszystko przepraszajcie. Za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Amen? Halleluja. Przepraszanie to zaadaptowanie starego systemu. Wiecie tego? Polegając na tych dwóch zimnych tablicach. Tam się przepraszało. To jest ofiara, to jest złożenie ofiary. Już nie składasz baranka, tylko teraz składasz na tym ołtarzu. Po prostu składasz swój czas, swoje kolanka. Yy, idziesz po prostu i chcesz pokazać przed Bogiem, jak to dokładasz do skończonego dzieła coś swojego. Składasz mu ofiarę. Zamiast barana walisz baranem w konfesjonał. Eee, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Masakra. Ludzie w tej ofierze składają swoją skruchę, tą fałszywą pokorę składają, utyskując, by poczuć się lepiej przed Bogiem. Wiecie, jeżeli Bóg, jeżeli Bóg wcześniej brzydził się tym systemem opartym na tym, to co dopiero teraz? Amen? Ma dość tego, że człowiek poprawiał swoje samo, samopoczucie tym, że to on sam zrobił to i, i przyniósł mu barana, cielca czy cokolwiek. To jeżeli wtedy Bogu się to nie podobało, to co dopiero teraz? Poprzedni system prowadził do potępienia. To jest błędne koło. Potępienie prowadziło z powrotem do tego samego upadku. Tak działa przepraszanie. Masz potępienie w sobie. Chcesz się pozbyć tego potępienia, bo kurczę, no niewygodnie z potępieniem. Amen? Kurczę, potępienie jest takie złe. Ale co tu zrobić, żeby się poczuć lepiej? Wiem. Pójdę do Boga i Go przeproszę. Tak kurczę, Go przeproszę mocno. Nabroiłem strasznie. Włożę w to całe moje serce. O, jak ja Ci przepraszam. I poczuję się lepiej i wtedy wstaję i... Och, dzięki Ci, tato. Nada się to moje chrześcijaństwo, czy się nie nada? A tata mówi, że nada. I wyznawanie grzechu tak naprawdę trzyma cię w tym zamkniętym kręgu. To jest tak. Potępionko. A, czuję się źle. Lecę tam? Ja. Padam na kolanka. Ja. Przepraszam. Ja. Yy, poczułam się troszkę lepiej. Ja wstaję z kolanek i ja już mogę dalej sobie iść do świata. Potępienie, przepraszanie nigdy nie przyprowadzi was do zmiany myślenia tej galarety, którą tu macie. Nigdy. Do zmiany myślenia prowadzi tylko i wyłącznie co? Boża dobroć.
Łagodność. Zobaczcie. Lekceważysz bogactwo Jego dobroci. Powściągliwości i cierpliwości. To jest bogactwo, z którego masz korzystać. Nieświadomy, że łagodność, dobrotliwość Boga do metanoi, czyli zmiany myślenia, cię prowadzi. Tylko to prowadzi do zmiany myślenia. Żadne potępienie, żadne przepraszanie, żadne ścieranie kolanek na grochu. Nie, to cię nie doprowadzi do zmiany twojego życia. Do tego prowadzi tylko dobrotliwość i łagodność Boga, Jego miłość. Musisz to stosować do siebie i do innych. Tak musisz żyć. Zaraz wam to pokażę. Zobaczcie, jak wielu nie, nieświadomych. Zobaczcie, jak wielu chrześcijan jest nieświadomych tego. Ciągle przepraszają. Żyją w chrześcijaństwie opartym na uczuciach. My mamy dziękować, my nie mamy przepraszać. Przepraszanie to jest fałszywa pokora. Mamy dziękować, że już jesteśmy odziani w Jego sprawiedliwość. Całkowicie. Tak to wygląda. My mamy Jego sprawiedliwość. Tu jest przebaczenie tylko dotąd, a potem jest fałszywa pokora w naszym życiu. Ale tu jesteśmy odziani w Jego sprawiedliwość. Chodzimy w Nim. Nie ma grzechu w naszym życiu. Jesteśmy doskonale oczyszczeni jedną ofiarą. Raz na zawsze. Amen. I dziękuję, że Bóg już odział cię w Jego sprawiedliwość i przyjmujesz przebaczenie do przodu. Czyli odziewasz się w Jego sprawiedliwość. Odzianie się w Jego sprawiedliwość to jest przyjęcie Jego przebaczenia do przodu. Amen? To tak jakbyś, to tak jakby ci Bóg dzisiaj się chrzcisz i kupił ci wszystkie ciuchy do końca twojego życia. I wsadził ci do szafy. Nic już nie musisz dodać, nic nie musisz zarobić, żeby sobie kupić ciuchy. Wszystko już masz. Tylko przebierasz. A dzisiaj w tym sobie chodzę, w tym dniu. Wiem, że dla was kobiety fajnie brzmi, ale dobra. Ale jednocześnie, hmm, moi mili, masz olbrzymią odpowiedzialność. Bo skoro zostało ci wszystko przebaczone, zostajesz całkowicie ułaskawiony. Z góry, z wszystkiego, to masz odpowiedzialność. By również okazywać łaskę i przebaczenie każdej osobie, która nadepnie ci na ucisk. To jest ta odpowiedzialność.